Te? Który?
O, nie wiem.
Hello?
Ten chyba manam. Mama na mam.
Mana mana.
O Jezus, train. Ja nie wiem, gdzie ja idę, już, już się zgubiłem.
Ja po pociągach sobie skaczę teraz.
Tu są wszędzie pociągi, kurwa, na tej mapie.
Wiem.
Dlatego jej nie lubię.
Chodź tam.
Idę. Ja nie potrafię info dać na tej mapie.
B, B.
O Jezu, na B wchodzi.
Ładny globus. Zaskoczył jeden. O, nie wyklikaliśmy go. Ale on nie ma paki.
I on chyba na A idzie.
Ta.
Jest, jest. Jest.
Hmm? Oj. <clears throat> Hej.
Ej. Nie, sorry, B.
Nie, sorry, B. Ej.
Ej. Kurwa, kij.
Jak poklikał.
<clears throat> Nie, nie chciałem się ruszyć, żeby nie wiedzieli, ale tak myślałem, że tu przyjdą. <clears throat>
No.
Dobra, teraz obronię. A i gramy z Hitlerem, który jest Putinem.
Widziałem właśnie. Widziałem ten bardzo zabawny obrazek. I jakąś małpą.
No ja pierdolę.
Jeszcze was nie raszują?
Bo choć jak coś, to uciekaj.
E, na longa wchodzą. Będą raszować tego gościa, co on robi? Paka tam była. Ale nie, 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 nie weszli, nie weszli.
Ale zamknięci są.
Long.
Już nie.
Dobra. Mocno poobijani są.
O, o, o.
Nice.
Famas tam.
Dobrze ich pocięli. O kurwa, z niedźwiedziem gramy.
Ten.
Niedźwiedź, który ma swag.
Cztery kile. Cztery kile zrobił. Jakiś dobry grajek.
Gruby, chcesz coś?
Nie, mam kasę, nie chce mi się kupować, wiesz?
Mhm.
Kupię sobie coś, czego, no nie wiem, nigdy nie gram, czym się nigdy nie gra. P M, nigdy nie gram. M P dziewięć, o. A i tak będę diglem strzelał pewnie.
Jakiś dziwny granat na A poleciał.
Jest tam na daleko. Dalej tam jest globus. Już nie ma.
One toilet.
Ale oni są tam, te kible B.
Uch.
Nice.
<laughs> Przez smoła.
Toilet. Dressing room.
Dressing room. Nasz gości króci z tyłu.
O, nice.
Albo ich nie króci.
U mnie jest dwóch.
Masz pakę?
Widziałem, no. Ale to pójść na przykład z tym.
Mhm.
Ta, drabinka tupią.
Ta.
Są, są u ciebie już, no.
More.
Kładzie na, na sajcie.
Oj.
O cię. Minus trzydzieści jest.
Gdzie on jest? Tu?
No jest tutaj, po lewej, no.
Nice, dostał.
P M A weź.
Con.
Czas.
No, nie mam te, nie mam defa.
Nice try, nice try. Close one.
Nie mam defa. O, wysadziło go.
Forever noob. Dobra, dajcie mi golda jeden.
Be, dodałem ci jakiegoś P M a, nie wiem, czy to chcesz, czy nie.
O, dzięki, super.
I go B.
Globus. Co robisz?
B.
Raszujemy ich tam troszkę może?
Śmiało, raszujcie, raszujcie.
Ale poczekaj. Okej, są rush, rush na B.
Okej, so rush them on B. Oj.
Chodźcie, panie.
O, ale ma kosę.
Dobra. Kiperek?
Mm. Ma nam.
Mhm.
Mhm. Tosiek na B jest. Bomba.
Te?
No.
Nasz chyba awkuje.
Tak, już nie zdążę. Chciałem zabić jednego.
O.
O, o, tam smoke te. A jebać ich. Przeżyję to?
Dudę.
Buchoś, nie raszujemy.
Nie, nie raszujemy.
Yy, gruby rzuć Buchosiowi? O nie.
Rzuciłem komuś, ale... Mana mu ukradł. Nie, grajmy... A dobra, zagraliście. Ja ci mogę coś kupić, masz shotguna, ci kupię.
A.
A ja nie będę kupował, żeby na następną coś mieć. Ja mam digla i tak. Mam smoła, mam flesza. Mam defa. Long coś podchodzi. No.
Ta, są tam?
Tak, osmołowali mnie. Wchodzą. Przez smoka przeszli.
It's A.
Albo szli, może nie przeszli. Z maina?
O nie.
Z maina dostajesz, co?
No nie, no z maina tam.
Przeszli longiem Globus. O, serio? <clears throat> Dwóch na longu.
Where's the team?
Nice.
U.
Uj.
Nie wiem, teraz zagrałem jedną eko.
One. Tylko?
Maybe?
No.
<laughs> Buchoś tam.
Never mind. Never mind.
Never mind. Play.
Play.
<laughs> Buchoś zapierdolił już kamizelę. <laughs> Tylko widziałem, jak tam autozakup idzie, kasa znika. Dobra, trzy przegraliśmy, będziemy mieli teraz dobrą kasę.
Jest tam, był tam.
Don't push, guys.
Na longu cisza.
Ty, B, pod B też czysto. Nasz wlaz tam, jak do siebie.
W mainie są, o Jezu.
Fuck! Three. Ten.
Mam bombę.
Ja nie wiem gdzie dalej, ja nie wiem gdzie.
Ej, mam bombę tutaj przy drabince.
Mhm.
Na dole, na górze?
O kurwa, ale znajdują mnie.
Bo, na, bo choć na, na górze drabinkowego ktoś jest.
Na dole. A ja na dole mam bombę.
Ale, dobra. A na górze jest ktoś. Na górze jeden. Tylko jednego widziałem.
Nie mają czasu, pamiętajcie czas, nie?
Tak.
O matko, z maina wyszedł, kurwa, nikt maina nie patrzył.
Patrzył, tylko że...
Nasz gość był u góry, wiesz?
No.
Czas, czas, czas. Gruby.
Wiem, wiem.
Spierdzielaj.
Time.
Time.
Plantuję na B.
Nie. O. Splantował na B jednak.
Góra jest. Za tobą.
Patrzy, patrzy górę. Nie ma góry.
Stick it, heaven, heaven.
Góra, góra, góra.
Nie.
Dev, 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 dev.
Please help your team.
Nice.
If
Myślałem, że... Nie wiedziałem, czy patrzy, nie? Dlatego puściłem.
nice.
Bym rozbroił.
Patrzył, potem nie patrzył, potem znowu
Mm.
Tak.
patrzył.
Podejrzewałem go o to właśnie, bo widziałem, że się rusza, patrzyłem sobie na mapę.
No nie.
Gruby, możesz mi auga rzucić?
Auga?
Ale nie, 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 to nie, nie, nie ważne.
Mhm.
Kupuj co tam chcesz.
Dobra.
I tylko B w ogóle nie wchodzą.
Nie. Znaczy, próbują, ale... Ale beznadziejny smoke, ja pierdolę, odbił mi się.
They are all waiting dressing room.
Ta, nie, nie, ja ich nie ten, ja ich nie krócę, oni są w kiblach.
Orange, don't go, please.
Jednemu z respa sprzedałem głowę.
Och.
Jest, jest paczka?
No.
Elegancko. Zapisują pewnie.
No.
Na końcu longa są. Dwóch tam było. Dalej tam jest Awka.
Bo choć szkoda broni. Nie mamy kasy za dużo.
No. Ale stoją na longu, stoją.
Chyba że po czasie chcecie.
U. Awka tam jest. Kurwa, nie dobiegnę.
Mam go, mam go, mam go. Nie, stał na tym. Stał u nas na longu z A W P. U, to biedak kasy nie będzie miał.
No właśnie chciałem.
Teraz mogą wjechać B.
No, ostatnio, ostatnią bez kewa nawet.
No, mogą mieć B na... Mogą próbować te B na raszu wejść.
No, bo myślę, że mogą nie mieć dużo kasy.
Spalę to.
Main czysty.
Long.
No.
Longa coś tam próbują, wiecie?
Buchosia, info.
Czysto jest tam w kiblach.
To, to zostań, idę na tego longa.
Dobra.
Ale nasz ich bije potężnie.
One more.
Po flashu jeszcze jeden tam jest, no. Jeszcze jeden, ostatni. Nie, nie, przedostatni. <clears throat> Będziesz go miał buchać tutaj po prawej.
Green right. Right.
Jeszcze jeden będzie jak coś, jeszcze jeden.
Mm-hmm.
Nice.
Nice.
Good job.
Nie no, nie do zatrzymania jesteśmy dzisiaj.
Nie, nie.
Mhm.
Dominacja.
O, easy.
I już poszło S i teraz kurwa karma. Karma wraca, wszystkie przegrywamy, już ja to czuję.
Nie no, trzy musimy chociaż ugrać.
Chcecie jakieś pistolety fajne?
Nie, kamisela kupuj. Raszujemy B?
Trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Gruby.
O kurwa, Asimow ty. Asimowa to aż szkoda nie wziąć.
Chyba że chcesz teka.
Nie, nie, taka nie lubię.
One corn. One long.
Two long. One con.
Widzisz gruby? Gruby.
Nie, że idę, idę.
Podaj. Dawaj, dawaj.
Go B.
Czekaj, bo się zablokowałem o coś, nie wiem, o co chodzi. O, o gościa! O coś się zablokowałem, kurwa, o gość tu stał. Wchodzimy, wchodzimy.
Na sajcie jest.
I o mnie. Rozumiem, że my staliśmy kanapką w niego z nim?
Wiem, jest za pociągami tutaj. Na końcu, za, za cysterną.
Electric.
Ej, ale to było dobre.
Dobra, dobra, nie, a ja mówię, nie mogę iść, o co chodzi, ty?
Ja też, a ja ani do przodu, ani do tyłu, ja stałem między wami.
<laughs> Zamiast ciachnąć, kurwa, nożem, to sobie stoję. Ja ty sobie myślę, kurde, głupi jestem, skrzynka tam jest, o której nie wiem.
Ale ja myślałem, że się od ciebie zablokowałem, ale nie mogłem też z tego wyjść.
Ja też. Mhm. Dało się. A, a gość sobie stoi w smoku.
Całkiem zabawne.
Jeszcze zaczął we mnie strzelać jak jakiś bot, ty. Jak już przeszedłem, nic nie trafił.
Chciałem to zobaczyć na powtórce, jak to wyglądało.
No, ciekawe, czy on nas w ogóle widział.
Shift.
Co on powiedział? Shift?
Shift, shift, bo biegłem.
Możemy wejść na long.
Tak.
Nice.
Plant.
Plecy moje, plecy moje. Tosiek.
One dead.
Patrzę.
Tam drabinka będzie wchodziła chyba.
Dobre info, bo jest. Hejka spod jajek rzucił. Puh. Asimov.
Ja to właśnie słyszałem, jak biegł. Ale już paka w rękach, mówię, nie zmieniam. To się nie opłaca.
Nie, nie, musi być plancik.
Nice. Flash.
O. Trzy hejki mi poszły w maina.
Top of the train. Red train.
Za elektrykiem jeden.
Ja wchodzę longa.
Nice.
Draba leży.
Nice.
Czekaj.
Ale dobrze to zrobił.
Long nie wiem, jak wygląda jeszcze.
Ja podbijam do ciebie. Nie, jest u mnie, przed longiem samym stoi.
One behind trains. In that corner, yes.
O, i dobra, dwóch jest na longu.
One eye.
Bo choć plantuj B. Plantuj B.
Oho, przebieg na B tam,
Right.
Dawaj.
no.
Right.
Pięknie.
Nice. Go plant. Go main.
Ta, czekaj tu.
O, ale
Ja
Nice try.
timing, ale tak dobrze
pierdolę.
Wow.
akurat sumowałeś.
Close one.
Ogólnie mógłbyś się nie wychylać i czekać na defa, nie? Ale tak się nie gra w tą grę moim zdaniem.
No nie wiem, stałem w takiej durnej pozycji.
Gruby, co chcesz? Kałaszka?
Rzuć mi digla. No, no dobra. Masz kałacha to.
Też masz kałacha.
Nie, mam, mam kałacha, mam.
O, to dobrze.
Przeczekam tego maina, bo przed chwilą piętnaście granatów szło. Ole, dostałem hejka pod nogi, ty.
Fuck, fuck, bomb.
O. Pociąg pierwszy. Jedyn jedynka, nie wiem jak się nazywa. U góry był.
Bo chodź, pójdziemy T B?
Nie no, u mnie tutaj nic się nie dzieje. Drabinkę rzuciłem najda.
Spróbujcie B. Nasz jednego zbił. Jakieś flesze idą, ale... Konektor.
One B.
Long.
Heaven.
O kurwa, tam nie ustrzelę go.
Chodź.
Dasz radę.
One con.
Nice. I long teraz. Heaven.
Playtime. Behind.
Kurwa,
Coming
Lecę, masz globus.
plecy.
behind. Two.
Plecy Globus, rampa.
One heaven.
Nie te heaven, z lewej. Od nich heaven, no. Ostatni, o. O kurwa.
Chowaj, chowaj, chowaj.
O, ku, o kurwa, jeszcze...
So close.
Jeszcze prawie byś go zabił.
Why can't we win this? Nice try.
Nice.
Jo, ale tam był zagrany Snake.
<laughs> Taki movement uciekający.
Ty, no taki movement, że gość nic nie trafił, no. Dobra, może jedno e- eko, ten gość już sforsował.
Ja ci kałaszka rzucę, gruby.
Dobra.
O właśnie, chodź, oddaj mu.
Dzięki. Kurde, nie wiem co grać. Na mainie grają agresywnie, idę na T B. Spróbuję.
On...
Orange, bomb.
Orange? Bomb.
Yeah.
Zabił w smoku gościa znowu na longu. Czy się na B, na heaven.
No czekaj, czekaj, biegnę.
Dobra, dwóch B, dwóch B, dwóch B mamy.
Ja drabinka stoję. Pilnuję drabinki. No właśnie.
Brawo. Konektor jest.
Muszę plancik na punktu.
Ale siadło.
Wavy, awans kolejny. Mamy golda.
Nice. Good job.
Kurde, nawet te ci potężni ludzie nas nie zatrzymali. Tamci z tej ostatniej gry remis zrobiliśmy.
No.
No.
A byli dobrzy.
Ludzie, kurwa.
A jakie, <laughs> a jakie oni rangi mieli? Chyba goldy jakieś, co? Ja nie patrzyłem nawet, ale wiem, że byli dobrzy.
Wyszli chyba, wiesz?
Potężne goldy.
<laughs> Nie no, my to jesteśmy te potężne goldy, oni to leszcze są. Dobra, tu będą granaty. Ja już wiem, jak oni grają tutaj.
Shift. Nice shift. Good trade.
Jakiś rush, kurwa, tam poszedł.
Still. It's okay. Take bomb and go.
Ej, ja tak sobie przez A po prostu biegnę, nie?
Okej.
Przez sam środek.
Get the bomb. Okay, good.
I powiem wam, że easy.
To co, A jest puste?
Konektor, smoke, A jest pusty. Może gdzieś tam na...
Just go A plant.
Za którymś pociągiem może sobie siedzi, nie? Ale...
Mm.
Patrzę się yy, drabinkę.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł przez smoła! Sorry. Akurat rzucałem smoke'a. A raczej palącego. Long. O. Long ma osiem...
Long jest, long jest, long jest, long jest.
piętnaście mniej.
A nie ten long, gościu.
Tutaj też jest, tutaj też jest. Ładnie.
Nice.
Nice, nice.
Good job.
Dobra, dawać mi golda. Żytny znowu.
Długożytny. Sokoloko, no. pięćdziesiąt sześć procent headshotów.
A jak zwykle zakupoholik.
Mam golda.
Nie no. Tak? <laughs> Szybko. Ja złoto trzy. Gramy jeszcze jedno, czy nie?
No.
To ja mogę zrobić pięć minut przerwy, muszę coś zjeść szybko, bardzo szybko.
Spoko.
To za pięć minut będę.
To napisz, napisz na grupce.
Okej.